Dzień dobry, nazywam się Jan Sokólski, jestem leśniczym Leśnictwa Kamienny Jaz w Nadleśnictwie Chojna. I tutaj chcieliśmy Was zaprosić dzisiaj na plantację choinkową w naszym nadleśnictwie. Ona się znajduje na terenie Leśnictwa Kamienny Jaz. Plantacja choinkowa no, służy, jak nazwa wskazuje, do produkcji choinek. Mamy obszar, plantację starszą, która już jest w tej chwili użytkowana, czyli wycinamy choinki, one idą do sprzedaży. To jest powierzchnia dwudziestu czterech arów i ona została założona w roku dwa tysiące dziewiętnastym, czyli to już jest sześć lat życia tej plantacji choinkowej. Sadzimy na hektarze, zakładając taką, taką plantację, sadzimy na hektarze około dwóch i pół tysiąca sztuk. Czyli powiedzmy tutaj na tych dwudziestu paru arach mamy tutaj około pięćset do pięćset pięćdziesiąt sztuk. Tu jest rocznik dwa tysiące dziewiętnasty. W tamtej części, do, do której przejdziemy, mamy posadzoną kolejną plantację na powierzchni osiemnastu arów. Ona była założona w tym roku. Co jest ważne przy zakładaniu tej plantacji choinkowej? Ważne jest, żeby każde drzewko miało w miarę równą powierzchnię do, przestrzeń do, do wzrostu. Dlatego sadzimy tutaj w takiej więźbie, czyli w takim, w takiej rozstawie dwa na dwa metry. Tak, żeby w, z każdej strony każde drzewko miało jednakową powierzchnię, że tak powiem, przestrzeń do wzrostu. E, oczywiście no, z drzewkami jest, no to, to jest, to jest przyroda. No tutaj mamy czasami chimeryczne jakieś tam, powiedzmy, zachowania tych drzewek. One nie zawsze się e, tak formują naturalnie, jakbyśmy tego chcieli, bo, bo wiadomo, że od choinek wymagamy tego, że e, choinka powinna mieć ładny pokrój, równa, strzelista, no to, to są takie najbardziej pożądane drzewka. No ale no nie zawsze w tym procesie produkcyjnym przez te pięć sześć lat nie zawsze to nam się udaje, więc no, pierwsza sprawa, jaką wykonujemy tutaj, to jest obkaszanie, czyli chwasty, bo one stanowią konkurencję, zwłaszcza w młodym wieku, dla tych drzewek. Więc obkaszamy, żeby nie zacieniały tej dolnej części choinki, żeby ta choinka od samego dołu, że tak powiem, była, była, no miała ten właściwy pokrój. Oprócz tego y, tworzą się jakieś tam dwupędowe, wielopędowe krzywizny, no i te przynajmniej raz w sezonie staramy się y, korygować za pomocą sekatora. W okresie wegetacyjnym obcinamy czy skracamy te wierzchołki, żeby powiedzmy no, w miarę możliwości uformować te, y, te drzewka.
Najbardziej pożądane są w tej chwili takie na rynku, to co, to co najbardziej ludzie potrzebują, to co nam się najlepiej sprzedaje, to są choinki powiedzmy takie półtora metra do, do, do dwóch metrów. No ale tu wiadomo, że one nie wszystkie równomiernie, co zresztą widać tutaj na plantacji, że nie wszystkie, mimo że posadzone są w jednym roku, tak, mają tyle, wszystkie mają po tyle samo lat, niejednakowo wzrastają, tak? Czyli trafiały, to są jakieś warunki genetyczne, to są warunki glebowe, tak? I są choinki, które już są w tej chwili do sprzedaży, czyli mają tą wymaganą wysokość i, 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 i pokrój, ale są choinki, które jeszcze kilka lat będą musiały tutaj wzrastać, poczekać, że tak powiem, na, swój, na swoją kolej. W tej pracy to znaczy jest satysfakcja zawsze, znaczy jest wiadomo, że przez ca-, praktycznie cały sezon wegetacyjny, mówię, tutaj musimy, jeżeli chodzi o pielęgnację, więc musimy wykonywać tą pielęgnację i, i, i formowanie, bo to, bo to jest istotne, tak żeby te, te choinki były, no, w miarę ten pokrój, żeby był ten pożądany. I, ale satysfakcją jest to, że no, przychodzi ten grudzień, tak, i, i, i mamy możliwość, że tak powiem, wycięcia tych choinek, pozyskania, tak żeby no, zabezpieczyć tutaj potrzeby no, ludności.